Temat tygodnia.
Dzień dobry, tu Łukasz Lipiński, witam w kolejnym odcinku podcastu Tygodnika Polityka Temat Tygodnia. A w tym tygodniu no, w Polsce zmienił się rząd, ale premier tego rządu od razu po nominacji pojechał do Brukseli, więc popatrzymy na to, co się w tej Brukseli działo, a działo się dosyć sporo. A w takich wypadkach, jak sporo się dzieje w Brukseli, zwykle rozmawiamy z korespondentem polskich mediów stamtąd, czyli Tomaszem Bieleckim. Dzień dobry.
Dzień dobry.
To może zacznijmy, no koszula, było dużo historycznych czy ważnych wydarzeń podczas tego szczytu. Koszula bliższa ciału, zacznijmy może od tematu unijnych funduszy. Donald Tusk obiecywał dobre wiadomości z Brukseli. Rzeczywiście te dobre wiadomości przedstawił, no ale no to one nie są takie proste do opowiedzenia, te dobre wiadomości, więc no troszkę trzeba je wytłumaczyć. Więc co tak naprawdę zaszło? Co Donald Tusk przywozi z Brukseli?
Pierwsza sprawa to kwestia przyspieszenia wypłaty pięciu miliardów euro zaliczki z K P O, czy też konkretnie z, z nowego rozdziału uzgodnionego w ostatnich tygodniach Repower E U. Trzeba tutaj przyznać, że ten rozdział i ta zaliczka to jest efekt negocjacji, uzgodnień rządu Morawieckiego. Ona w normalnym trybie, zgodnie zresztą z niedawnymi zapowiedziami Komisji Europejskiej, byłaby wypłacona pierwsza połowa w styczniu, druga gdzieś w pierwszym kwartale przyszłego roku. Dzisiaj von der Leyen, szefowa Komisji Europejskiej, zapowiedziała, że, że Komisja się postara zrobić to przed końcem tego roku. Więc to jest ta wiadomość. Przyznajmy, że nie jest zbyt duża, nie jest to wielki news, że ona będzie w grudniu, a nie w styczniu czy lutym. I to są na razie wszystkie nowe, wszystkie wiadomości co do, co, co do miliardów, które, które polski rząd zobaczy w Polsce. Druga, druga sprawa to jest decyzja rządu Tuska ogłoszona dzisiaj w Brukseli, że Polska składa wniosek o pierwszą płatność z tego normalnego K P O, nie spełniwszy jeszcze warunków, czyli praworządnościowych, kamieni milowych. Ten wniosek od dzisiaj uruchamia cykl deadline'ów, terminów zapisanych w unijnym prawie. Więc komisja ma do dwóch miesięcy na ocenę tego wniosku i na ocenę, czy wszystkie warunki zostały spełnione. Komisja tutaj jest elastyczna też w przypadku innych krajów, czyli będzie uwzględniać fakty, które się w ciągu tych do dwóch miesięcy będą pojawiać, ale no to jest wyraźny horyzont czasowy. Przepisy mówią dwa miesiące na ocenę i jeśli są braki, to kolejne sześć miesięcy na dopełnienie reform, wtedy pieniądze później prze, prze, przepadają. No, natomiast no, cel ustawiony dzisiaj przez Tuska to jest na tyle dostateczne uzdrowienie y, największych braków praworządnościowych w Polsce, żeby Komisja Europejska po dwóch miesiącach mogła powiedzieć, że warunki y, są, są spełnione. Myślę, że politycznie to interpretując, to jest zarówno nacisk na prezydenta Dudę, żeby nie wetował mm, odpowiednich ustaw, jak i jednak na Komisję Europejską, na von der Leyen, że jeśli ustawy zostaną zawetowane, żeby zmiany w stanie prawnym w Polsce nieustawowe, Komisja czeka na, na pomysły, czy uchwałanie, uzdrawianie K R S, czy inne, żeby, no jest to testowanie, czy komisja byłaby gotowa to, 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 to zrobić. Ale to jest ta druga wiadomość. Nie ma żadnych nowości co do funduszy z polityki spójności, które też są częściowo zablokowane, niezablokowane. Tak naprawdę z Polski nie nadeszły jeszcze żadne faktury istotne do zapłacenia. Mówiąc krótko, te fundusze te są politycznie powiązane z K P O, więc tak naprawdę ten wysiłek teraz jest na tej pierwszej racie, na praworządnościowych kamieniach milowych. Jeśli to zostanie załatwione, to automatycznie te fundusze spójności, spójności zostaną uwolnione. Zatem podsumowując, no dzisiaj ten proces został rozruszany. Na razie nowych miliardów nie ma. No jest obustronne deklaracje, myślę, że szczere, no chęci bardzo szybkiej współpracy na poziomie niższym niż von der Leyen i Tusk obu stron, no żeby ten pat praworządnościowy i pat związany z ewentualnym wetem Dudy jakoś rozwiązywać, choć bez gwarancji nie było ani publicznych, ani z tego co wiem, ani niepublicznych deklaracji ze strony von der Leyen, że komisja już nie potrzebuje zmian legislacyjnych, które potrzebowała, to był stan do, do ubiegłego miesiąca. Natomiast no, to testowanie tutaj no, no, przyspieszyło, czy da się inaczej i, i, i zobaczymy, jak się będzie toczyć.
No jeszcze mamy z wczoraj, przedwczoraj czy sprzed kilku dni deklarację komisarza Hahna, który mówił o tym, że znajdziemy jakiś sposób, żeby w Polsce z Polską zawrzeć porozumienie w sprawie wypłaty tych funduszy, prawda?
No tak, to było takie, powiedziałbym, wczytując się w te, w te jego cytaty, zapewnienie, że będziemy współpracować, żeby znaleźć, tak, żeby znaleźć rozwiązanie, więc on wyraził to ogólne podejście Komisji Europejskiej. Powiedzmy sobie szczerze, nie jest decydentem komisarz Hahn w tych kwestiach, ani pierwszej, ani drugo, drugorzędnym. Natomiast no, on się wpisał tu bezpiecznie tą atmosferę. No będziemy się, wszystkie procedury będziemy interpretować w granicach dopuszczalnych, ale na korzyść, na korzyść nowego rządu w Polsce. To tak bym czytał Hahna.
Mm, bo tutaj w Polsce oczywiście podniosły się głosy polityków PiSu, że to możliwe w zasadzie ewentualne uwolnienie funduszy tylko potwierdza stawianą przez PiS od początku tezę, że te wszystkie zarzuty wobec Polski miały charakter polityczny, a nie prawny i chodziło o ukaranie nieprawomyślnego prawicowego polskiego rządu. No ja niczego takiego nie usłyszałem w wypowiedzi Ursuli von der Leyen, wprost przeciwnie, tam tego przywiązania do tych procedur prawnych było całkiem sporo w jej wypowiedzi.
Tak, oczywiście, natomiast to napięcie, które jest i będzie między tym, jak bardzo, jeśli, jeśli prezydent, jeśli Duda będzie wetować ustawę, jak bardzo rząd Tuska będzie naciskał na komisję, żeby twórczo interpretowała kamienie milowe. Z drugiej strony jednak służby prawne komisji, pytanie, co polityczka von der Leyen będzie o tym myśleć, będą jednak cisnęły w drugą stronę, żeby trzymać się tych procedur, to napięcie będzie walką dla komisji o, o, o wiarygodność. Kamieniem milowym nie była zmiana rządu w Polsce, my to wiemy, ale komisja jest w sporach praworządnościowych z Węgrami, po części z Rumunią, choć w mniej głośnych, szykuje się na spory z Ficą na Słowacji. Nie może dać żadnemu z tych przywódców argumentu, że stajemy się nagle bardzo elastyczni i bardzo twórczy w interpretacji naszych wcześniejszych wymogów, jeśli tylko jest odpowiedni premier w danym kraju. Ten problem, komisja stoi przed tym problemem życzliwości dla Tuska, no, który w sposób oczywisty wiemy to, że nie chce prześladować sędziów, ale jednak trzymania się z drugiej strony zapisów, no, które ma, ma, ma w wiążących prawnie dokumentach, a takim dokumentem jest polski K P O, przyjęty, przegłosowany przez Radę U E półtora roku temu.
To jeszcze pod koniec tej części naszej rozmowy o funduszach unijnych spróbuję uporządkować te kufry, które przed nami stoją. Jak rozumiem, jeden kufer to są pieniądze z K P O, czyli takiego post-covidowego funduszu Next Generation E U, który nazywamy w Polsce Funduszem Odbudowy. I to jest podstawowa część trzydzieści cztery miliardy euro dla Polski, licząc zarówno dotacje, jak i pożyczki. To jest pierwsza, pierwszy kufer. Drugi kufer to jest ten fundusz Repower E U, o którym mówimy, z którego mamy